No siema, siema, wczoraj generalnie mocno tutaj polegliśmy i gdyby nie to, że nie jesteśmy tutaj profesjonalnymi typerami, to bym powiedział, że pierwsze koty za płoty, niemniej chłopacy wczoraj tutaj się delikatnie obracili za słowo amatorzy, także zostańmy tutaj przy innym określeniu, entuzjaści typowania. Lecimy z kolejnym dniem, dzisiaj oczywiście poniedziałek, no i dzisiaj troszkę namieszam w układzie filmu i zaczniemy sobie od konkursiwa. Konkursiwa na dwie dyszki oczywiście w Bettersie. I tu sprawa jest prosta, nie? Bo stali bywalcy wiedzą, o co chodzi, a jak ktoś nie wie, no to trzeba tylko spełnić praktycznie trzy sprawy, czyli łapę w górę zostawić, zasubskrybować ten kanał, no i w komentarzu napisać dokładny wynik oraz minutę pierwszej bramki w meczu dzisiejszym pomiędzy Motorem Lublin a Legią Warszawa. Typujecie do godziny dziewiętnastej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie czy bez I D bądź e-maila. Jeżeli ktoś będzie wrzucał e-maila, ściągawka na dole. I D tutaj też możecie znaleźć, jak wejdziecie w swoje dane w lewym górnym rogu tuż nad logiem Bettersa. No i po prostu tyle trzeba tutaj zrobić, żeby o te dwie dyszki powalczyć. Lecimy już od razu z kuponami i zaczniemy sobie, myślę, że znowu polecimy alfabetycznie, no bo nikt nie trafił, no to niech, niech jest Fabregas jako pierwszy. Fabregas znowu proponuje na dzisiaj trebla, zagląda do tureckiej, duńskiej i włoskiej ligi i jako pierwszy tutaj wlatuje powyżej półtora gola Besiktasu. No oni są tutaj zdecydowanym faworytem, generalnie już ten typ się przewija na innym jeszcze kuponie, także gorąca prośba, żeby w przyszłych dniach nie dublować swoich typów, bo jak coś upierdoli, wtedy to upierdoli dwa kupony, a nie jeden. Duńska liga, Randers z Brondby powyżej półtora gola po kursie jeden trzydzieści jeden, to jest ewidentnie typ na dokładkę tutaj, żeby delikatnie podnieść kurs. No i włoska Serie A, Lazio Udinese powyżej półtora gola w meczu i Lazio wygra lub zremisuje. Klasyczna tutaj podwójna szansa na gospodarzy z overkiem półtora gola. Fabregasowi wyszło równo trzy i niech tak zostanie. Mam nadzieję, że będę mógł tutaj dopisać mu to do klasyfikacji punktacji. Lecimy dalej. Miczu jako drugi, dwa czterdzieści dziewięć dzisiaj z zaproponowanego przez niego dubla. Motor Lublin, Legia Warszawa powyżej osiem i pół rzutów rożnych w meczu. Sam przyznam szczerze, że zastanawiałem się tutaj nad kornerami w tym meczu, ponieważ Motor zwykł, że daje swoim rywalom nawijać, nabijać całkiem sporą liczbę rzutów rożnych. No i dorzucamy do tego hiszpańską La Ligę Espanyol Girona, pierwsza połowa lub mecz, remis lub remis. Czyli tutaj w pierwszej połowie ma być remis, bądź generalnie w całym meczu. No ten meczyk tutaj może właśnie się gdzieś zakręcić koło remisu. Dobra, mamy dwa kuponiki zrobione, no to teraz czas krótki na Przerywnik promocyjny. Przypominam, że dla każdego nowego użytkownika w Bettersie czeka sto złotych bonusu w gotówce. No jest to jeden z nielicznych bukmacherów, którzy zdecydowali się właśnie na taki wariant. Jeżeli nie masz konta w Bettersie, a chciałbyś tutaj skorzystać z tej promki, ja Ciebie tutaj odsyłam w tym momencie do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam będzie znajdował się link do założenia konta. Podczas zakładania konta, tak jak tutaj będziecie to widzieć, są dwa etapy, bardzo króciutkie, bardzo króciutkie te dwa etapy. Trzeba oczywiście zaznaczyć zgody marketingowe, no bo bez tego nie będą wlatywały bonusy. Później robisz pierwszy depozyt. Minimum tutaj stówkę. Ja generalnie yy, wpłaciłem sobie dwie stówki, zagrałem od razu jeden kupon. E, ważne, żeby ten pierwszy kupon zaliczający się do obrotu z depozytu e, miał przynajmniej jedno zdarzenie z kursem minimalnym dwa dwadzieścia pięć. No i jeżeli dokonasz sobie takiego obrotu, jak wpłacisz sobie stówkę, to musisz za dwie stówki i tak tutaj zagrać, także jak wpłacisz dwie stówki, od razu ładujesz jeden kupon, no to niezależnie od jego wyniku wlatuje jeszcze stówa w bonusie na saldo główne. Czyli tutaj w skrócie, zakładasz konto, potwierdzasz zgody marketingowe, wpłacasz sobie minimum stówkę, można dwie stówki, będzie oczywiście troszkę łatwiej. Robisz obrót na saldzie głównym za dwie stówki, każdy z tych kuponów zagranych musi mieć co najmniej jedno zdarzenie z kursem minimalnym dwa dwadzieścia pięć i niezależnie od kuponu wpada, niezależnie od wyniku kuponu wpada tutaj, to jest stówka na twoje saldo główne. Jeszcze tutaj taka jedna graficzka, bo przy wpłacie trzeba generalnie zaznaczyć sobie, że chce się odebrać ten bonus powitalny. Ja wam tutaj wrzuciłem graficzkę, jak to mniej więcej będzie wyglądać. Ja już oczywiście tego nie mam, bo sam z tego skorzystałem. Dzisiaj oczywiście poniedziałek to jest bonus karciany, tak jak tutaj widać. Dzieje się również dla osób, które już tam konto założyły. Dobra, wracamy sobie tutaj do kuponików. Lecimy z kolejnym ziomkiem, tym razem ultrafanatyk matematyki, Besiktas z Gaziantep i tutaj, tak jak mówiłem, powyżej półtora gola Besiktasu to się już powtarza. Randers z Brondby, B T T Esik po kursie jeden siedemdziesiąt pięć i do tego na dorzutkę powyżej półtora gola w meczu Lazio Udinese. T N W G W przedostatni, ja dzisiaj tutaj również będę na samym końcu. Po raz kolejny zaglądamy do meczu Motoru Lublin z Legią Warszawa. Według prawnika będą tutaj co najmniej dwie bramki, co najmniej dziewięć rzutów rożnych po kursie jeden siedemdziesiąt. No i rzuty rożne w tym meczu mieliśmy, tutaj jeszcze dokładka jest na gole. No i pierwsza Liga Polska, Wisła Płock z Termalicą, Bruk-Bet Nieciecza. Obie drużyny strzelą gola lub powyżej dwa i pół gola po kursie jeden pięćdziesiąt cztery. Łącznie tutaj wyszło dwa sześćdziesiąt jeden. No i na koniec kuponisko ode mnie. Ja idę dzisiaj w dubla i również zaglądam do meczu Motoru Lublin z Legią Warszawa. Stawiam tutaj z kolei na to, że Legia Warszawa będzie miała więcej rzutów rożnych w tym meczu. No Legia to jest taki klub, że nawet jak tutaj pomiędzy tym dwumeczem z Molde w Lidze Konferencji Europy, no to musi chociaż udawać, że im tutaj zależy na tym meczu i na wygraniu w Lublinie, pomimo tego, że tutaj rzeczywiście coraz bardziej walka o mistrza no gdzieś tutaj ucieka. No i dorzucam do tego Zakład na to, że Espanyol nie przegra z Gironą. Girona dosyć słabo gra w Espanyolu, w Espanyolu, w Barcelonie, na stadionie Espanyolu. No a tutaj wydaje mi się po prostu, że papuszki postawią twarde warunki i chociaż jedno oczko tutaj wywalczą. To by było na tyle na dzisiaj. Ja życzę Wam udanego poniedziałku i widzimy się jak zawsze jutro rano na kolejnym odcinku. Siemano.